Jest i Drachma już w startboksie. I ruszyły. Na czele Golden Line. Wszystko razem w tej chwili prowadzi już Emden. Emden na drugiej pozycji galopuje Gomera, tam wszystko razem na ostatniej Drachma, przedostatnia Golden Line. Wyjście na przeciwległą prostą, poprawił Kto Zaś, galopuje na drugiej pozycji. Gomera to razem, Emden, Gomera, Kto Zaś, następnie Dżeni Blue, Drachma i Golden Line, tysiąc sześćset metrów do celownika. Emden na czele, Gomera jest na drugiej pozycji, trzeci jest Kto Zaś, czwarta pozycja Dżeni Blue i tam na końcu Drachma razem z Golden Line. I za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Emden, Gomera Kto Zaś, Dżeni Blue, dalej Golden Line razem z Drachmą. I nadal na prowadzeniu jest Emden, Gomera jest na drugiej pozycji, Kto Zaś trzeci, Dżeni Blue, niewielki odstęp, tysiąc metrów do celownika i na końcu niezmiennie Golden Line i Drachma. dziewięćset metrów, nadal to samo, Emden, tutaj bardzo blisko Emdena galopuje Gomera, Kto Zaś, Dżeni Blue i to samo Golden Line z Drachmą na końcu. Emden, Gomera, jedna para, Kto Zaś, Dżeni Blue druga i na końcu trzecia para, Drachma i Golden Line. Wyjście na prostą. Wyprowadza Emden, którego atakuje Gomera. Emden, Gomera na razie, walka, czterysta metrów do celownika, Emden, Gomera, Kto Zaś? Emden, Gomera, N, tu bardzo dobrze idzie, Golden Line po zewnętrzne, Emden utrzymuje pierwszą pozycję, Emden, Kto Zaś, Emden, Kto Zaś, ale Golden Line po zewnętrznej galopuje fantastycznie i już jest na pierwszej pozycji. Golden Line jest na pierwszej pozycji, na drugiej Emden. Golden Line, Emden, Golden Line, Kto Zaś, ale to wszystko razem. Emden, Kto Zaś, Gomera oraz Dżeni Blue walczyły o drugie miejsce, a wygrała Golden Line, będzie foto.